Cześć, witam wszystkich. Dziś porozmawiamy o polskich imionach, które mają swoje korzenie w języku greckim. Język grecki, zwłaszcza starożytny, wywarł ogromny wpływ na kulturę europejską, w tym na imiona, które są używane po dziś dzień.
Zacznijmy od Aleksandra. Imię to pochodzi od greckiego Aleksandros, składa się z dwóch elementów: Aleksa oznaczającego bronić oraz aner mężczyzna.
W sumie oznacza obrońcę ludzi. Anastazja. Imię to wywodzi się od słowa anastasis, które oznacza zmartwychwstanie lub powstanie. Agata. Imię to pochodzi od greckiego słowa agatos, które oznacza dobry, szlachetny lub życzliwy. Agata to więc osoba dobra lub szlachetna. Apolonia. Imię to jest pochodną imienia Boga Apollo, boga słońca, muzyki i poezji. Samo imię Apollo wywodzi się od słowa Apollo, Apollo, co oznacza niszczyciel. Atanazy pochodzi od greckiego atanazos, które składa się z przedrostka a oznaczającego nie oraz thanatos, śmierć. Atanazy oznacza więc nieśmiertelny. Kolejny przykład to Arkadiusz, który oznacza pochodzący z Arkadii, regionu w starożytnej Grecji, który uchodził za krainę szczęścia.
Imię Filip pochodzi zaś od greckiego Filipos, co oznacza przyjaciel koni lub miłośnik koni. Z końmi związane jest też imię Hipolit, oznaczające tego, który uwalnia konie. Krzysztof zaś tłumaczymy jako niosący Chrystusa, a Nikodem to zwycięzca ludu lub ten, który zwycięża dla ludu. I na koniec jeszcze Stefan, Tymoteusz i Eugeniusz. Ten pierwszy wywodzi się od słowa Stefanos, co oznacza koronę lub wieniec. Stefan to więc ukoronowany lub nagrodzony. Imię Tymoteusz składa się z dwóch elementów, to jest time, czyli szacunek, oraz teos, czyli Bóg. Tymoteusz oznacza więc czciciela Boga i Eugeniusz, który oznacza szlachetnie lub dobrze urodzonego.
To już wszystkie imiona na dziś. Każde z nich nosi w sobie część greckiej historii i kultury, znajdując też miejsce w polskiej tradycji. Mam nadzieję, że dowiedzieliście się czegoś ciekawego.